Jestem prokuratorem, jestem, jestem obywatelem tego państwa, tak, i też mam prawo w jakimś sensie zająć stanowisko. Oczywiście muszę robić to zgodnie z kodeksem etyki zawodowej w sposób wyważony, ale jest to dla mnie niepojęte i gdy byłem studentem prawa w dwa tysiące, kiedy kończyłem prawo, jeszcze kończyłem, zaczynałem aplikację prokuratorską w dwa tysiące czwartym roku, to, to nikomu na takie rzeczy się nie śniły, żeby doszło do takiej sytuacji, jak jest dzisiaj, że w naszym państwie, demokratycznym państwie prawa, gdzie ta kultura prawna powinna być z roku na roku coraz wyższa, ona de facto, muszę uważać, co powiem, bo mimo wszystko to trochę ludzi nas, wiele ludzi nas pewnie ogląda, no jest kwestionowana i, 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 i no niestety ta kultura prawna przez polityków, którzy sprawują, że tak powiem, funkcję w organach władzy wykonawczej. A ja mam wrażenie, jak takie jest ostatnio modne powiedzenie szwedzkiego stołu,
Tak.
że sobie wybierają, co im pasuje. Tylko gdzie w tym wszystkim, gdzie w tym wszystkim jest nasza ojczyzna? Co z przyszłością naszych pokoleń? Tak? Bo to oni dzisiaj może rządzą. Zresztą ja przez pryzmat mojej pracy zauważyłem jedno. Prowadząc też śledztwa i, i, i pewne rzeczy, że tak powiem, obserwując, że politycy mają jakąś taką dla nich, ja uważam, niebezpieczną tendencję, że oni sądzą, że będą rządzić do końca życia jeden dzień dłużej. To tak nie jest. Nigdy tak nie jest.
Tak.
A może jeszcze, bo tutaj pan wspomniał pewien wątek, może wytłumaczmy widzom naszym, że prawo to nie jest szwedzki stół, że to jest system.
Ale rzeczywiście, bo to dochodzi do anarchii i równie dobrze no, można wszystko i wszystkich kwestionować.
Tak, oczywiście.
No, kwestionować policjanta, kwestionować ministra, kwestionować, kwestionowani są sędziowie Trybunału Konstytucyjnego, Trybunału Konstytucyjnego, kwestionowane są sędziowie sądów powszechnych. Jest wielki jeden bałagan w prokuraturze, bo inaczej tego nazwać. To proszę Państwa, no nie ukrywajmy, przy, przy, przywrócenie porządku prawnego w naszej kochanej ojczyźnie będzie wymagało jakichś drastycznych kroków, bardzo odważnych działań. I będzie też pewnie czasochłonne, bo no to, to, tak jak się robi bałagan prawny, bałagan prawny, trzeba to wprost powiedzieć, no, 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 no skutki tego mogą być nieopłakane, a kto na tym korzysta? Przecież w historii, że wszyscy żeśmy się uczyli. No nie korzystamy my jako obywatele. No niestety.
My jesteśmy obywatele pierwszą ofiarą tego chaosu.
Korzystają ci wszyscy dookoła. Ci wszyscy dookoła. I wyobraźmy sobie, proszę Państwa, teraz naprawdę tak ustrojowo. Ja nie jestem specjalistą od spraw ustrojowych, ale wyobraźmy sobie, proszę, panie redaktorze i panie doktorze, sytuację nagłego zagrożenia bezpieczeństwa publicznego w naszym kraju. Czy to z, z wewnątrz, czy na zewnątrz, z zewnątrz, pochodzącego z zewnątrz. Jeżeli mamy bałagan taki prawny, już się zaczyna robić bałagan konstytucyjny, no to de facto te organy będą, bo jeden drugiego będzie kwestionował, no to będzie Do czego to doprowadzi?
Tak.
No właśnie, być może do...
Natomiast ja jakbym mógł się jeszcze odnieść do tego, co powiedział pan prokurator i przy okazji do tego pytania, które tu się nam wyświetla, tak właśnie to, co, co przemawia za tym, żeby prokuratura została zapisana w konstytucji. No to właśnie, proszę państwa, bo to, że prokuratura może być narzędziem walki politycznej, to chyba nie trzeba udowadniać, to już żeśmy o tym rozmawiali.
To jest udowodnione.
Poprzedni reżim jest tego najlepszym przykładem. No pamiętajmy, że właśnie w P R L-u to głównie prokuratura tak, służyła do tej walki politycznej z opozycją. Więc no, ona miała bardzo złą sławę po tamtym okresie. To, to naprawdę trzeba było lat, żeby odbudowywać zaufanie społeczeństwa do, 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 do już wolnej tak, prokuratury. Ale obecnie no, ta prokuratura jest używana tak jak rzecz. Ja nie chcę też pewnych rzeczy mówić, żeby tutaj pan prokurator nie czuł się absolutnie urażony. Ja też nie chcę generalizować. Bardzo wielu, żeby nie powiedzieć, że większość prokuratorów po prostu sumiennie podchodzi do swoich obowiązków. Jest dokładnie tak, jak musi być, apolityczna, tak. I ona, oni po prostu realizują zadania, co do których zostali powołani i po prostu, które stanowią esencję tego zawodu. No ale kierownictwo prokuratury, zwłaszcza to uzurpacyjne, no to ono ma trochę inne podejście do życia. No i czy, czy, czy to by, bo tutaj takie pytanie też pan prokurator postawił, czy to by coś dało, gdyby ona była w konstytucji? No mi się wydaje, że, że, że jednak by coś dało, dlatego że zauważmy, że proszę państwa, oczywiście ja pomijam te faktycznie no te, te bardzo smutne obrazki dotyczące czy Trybunału Konstytucyjnego, czy Sądu Najwyższego, no ale jednak są też takie organy, jak, nie wiem, Narodowy Bank Polski, prezes N B P albo właśnie prezydent, gdzie pomimo tego, że no strasznie, strasznie to obecnej władzy przeszkadza, no ich się nie udało przejąć, tak, to strasznie przeszkadzają, no to jednak działają i, i no chociaż w takim minimalnym stopniu, ale ta władza się z nimi liczy.
Dzisiaj twierdzę, że nie.
No i gdyby było tak, że prokurator generalny, mówimy na razie hipotetycznie, był, miał umocowanie konstytucyjne, miał jakąś kadencję, no to taki w cudzysłowie numer, jak został zrobiony z prokuratorem krajowym, byłby dużo trudniejszy. No bo jednak...
Ale panie, panie doktorze, biorąc pod uwagę, co się dzieje, to jestem przekonany, że nagle powstałby hashtag wolna prokuratura.
Nie, oczywiście, nie, no panie profesorze, ja tutaj też nie jestem naiwny, ja wiem, że to...
Spotkaliby się w restauracji, w restauracji powiedzieli, że spożywamy obiad i w ramach wolnej prokuratury z politykami rozmawialiby, tak? Jaka to prokuratura nie jest wolna.
Tak, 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 no jakby też, proszę państwa, nie miejmy złudzeń, że to by...
I stwierdziliby, stwierdziliby, że prokurator to jest neoprokurator krajowy, czy, czy prezydent nie miał tego dnia akurat kompetencji, żeby go powołać. Panie, panie doktorze, ja oczywiście jako prokurator marzę o tym, żeby moja prokuratura była wpisana w konstytucję, żeby w konstytucji zapewniono mi między innymi jedno, żeby nigdy żaden polityk nie mógł wydawać mi poleceń.
Co do treści czynności procesowej. Nigdy nie miał ingerencji. Marzy mi się prokuratura, żeby polityk w pewnych okolicznościach nie miał prawa wiedzieć, co się w sprawach dzieje.
Tak.
Zobaczmy, proszę Państwa, wyobrażamy sobie dzisiaj, wyobraźmy sobie dzisiaj, czy wyobrazimy sobie dzisiaj, że wbrew woli politycznej można byłoby jakiegoś innego polityka e, pociągnąć do odpowiedzialności przy tak skonstruowanej ustawie prawo o prokuraturze.
No, no właśnie.
Ciężko, ciężko, ciężko.
Tak. A
No ale może powiem tak, pan prokurator tutaj powiedział jedną rzecz na początku jeszcze, że w kontekście pana Hernanda, że, że jest nazywany ziobrystą, podobnie jak i inni. Ja myślę sobie, że ziobrysta to jest po prostu etykietka, natomiast pan Hernand jest tak znienawidzony z jednego powodu, no bo przecież on był nie pod jednym premierem. On po prostu jest człowiekiem, który ma kręgosłup, a to przeszkadza.
Tak, tak.
I na tym, myślę, polega problem z panem Hernandem i z jego kolegami.
Ale ja się, panie redaktorze, ja jeszcze raz pytam tych, co tak mówią, to co ci prokuratorzy mieli zrobić? Jak on mieli się obrazić na Rzeczpospolitą i przestać pracować, ścigać sprawców przestępstwa? No przecież to suweren wybrał tą władzę ówczesną. Tak jak dzisiaj wybrał tą władzę, co jest, i ja bym nie śmiał kwestionować marszałka Sejmu, prezydenta, nie wiadomo jakiego, kto, kto będzie, kto by nim nie był, jeżeli zostanie wybrany w demokratycznych wyborach, do głowy by mi nie przeszło. I w pracy nie ma prawa wynikać, a tym bardziej z akt moich, moich akt postępowania, postępowań, które prowadzę, nie ma prawa wynikać, nie mają prawa wynikać moje poglądy polityczne.
oczywiście.
To by nie rządził. Litera prawa, koniec, kropka.